Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dziś pokażę Wam, jak zrobić grzyby marynowane w pomidorach do słoików na zimę. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Potrzebujemy grzyby, najlepiej takie małe, ale większe również łebki możemy zrobić. A więc potrzebujemy grzyby, cztery pięć litrów, pół kilo cebuli, dwie łyżki soli, osiem łyżek cukru, osiem ziaren ziela angielskiego, cztery liścia laurowe, dwa słoiczki przecieru pomidorowego, pół litra oleju i pół litra octu. Na początek zajmijmy się grzybami. Należy je obgotować, a więc przekładam do garnka, zalewam wodą i będę je gotować jakieś trzydzieści minut. Gdy gotujemy grzyby, możemy pokroić cebulę. Cebulę kroimy w pióra. Grzyby gotujemy w dość dużym garnku i co jakiś czas je ugniatamy, bo one pływają na wierzchu, a mają się nam podgotować. Więc co jakiś czas je przemieszajmy. Od czasu zagotowania będziemy je gotować pół godziny i odcedzimy. Gdy grzyby już obgotowaliśmy, wlewamy trochę oleju do garnka, rozgrzewamy olej i wrzucamy cebulę. Cebulę należy podsmażyć do czasu, aż zmięknie. Gdy cebula nam zmiękła, dolewamy resztę oleju, przemieszajmy i dodajmy cukier oraz sól, ziele angielskie i liście laurowe. Przemieszajmy, mieszajmy do czasu rozpuszczenia się cukru. Gdy cukier nam się rozpuścił, dodajmy przecier pomidorowy oraz ocet. Wymieszajmy wszystko, doprowadźmy do wrzenia i dołożymy grzyby. Gdy zaczyna nam się gotować, dołóżmy grzyby. Przemieszajmy grzyby, doprowadźmy do wrzenia i gotujmy przez dziesięć piętnaście minut pod przykryciem. Gdy grzyby nam się ugotowały, jeszcze gorące przekładamy do słoików. Staramy się umieszczać cebulę i grzyby razem z powstałą zalewą.
Gdy już włożyliśmy, należy zakręcić słoik. Wycieramy rant, żeby był suchy i zakręcamy. I tak przygotowany słoik będziemy pasteryzować. Teraz słoiki należy zapasteryzować. Ja dzisiaj pasteryzuję w głębokiej patelce, gdyż mam małe słoiczki i dużo wody mi nie potrzeba. Dno patelki mam wyłożone ściereczką i od czasu zagotowania się wody będę je pasteryzować przez dwadzieścia minut. Po tym czasie wyciągnę, odwrócę do góry dnem, przykryję ręcznikiem i zostawię do wystudzenia.
A tak prezentują się marynowane grzyby w pomidorach w słoiku. Jeśli podobał Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję.